Witamy Państwa. Jesteśmy dzisiaj w miejscowości Międzyrzecz u kolegi hodowcy Jana Sycza. Kolega dzisiaj opowie coś o gołąbkach. Głos oddaję teraz koledze Jankowi. Janek, zaczynaj.
Jesteśmy w gołębniku Paszkowiaków, ale chciałem najpierw zaprezentować gołąbka od Andreasa Drapy z Wandebujka. Niebieski gołąbek. Budowa perfekcyjna. Bardzo piękny ptak. Można loto pokazać, jakie ma. Lekko nakrapiany jest. Teraz chciałem pokazać tą samiczkę, co zakupiłem od Drapy. To jest ta samiczka. Takie lekkie łuski ma po sobie. O. Z Wandebujka. I ona taką tu brodawkę ma z boku. O, coś takiego ma. O, bardzo ładna samica. Ma jednego młodego. Jest taki bardziej pstry jak ona. O. A teraz chciałem pokazać kilka młodych. O, tak wyglądają paszkowiaczki, te mazaki. Bardzo ładne gołąbeczki. O. Tutaj co siedzi na jajkach, to jest z tego Geringsa. Z Geringsa i z paszkowiaczki. O, taki młódek ładny jest jeden. Tu zaraz pokażę drugiego. O, młody. Tu jest następny paszkowiak. Też mazaczek. A tu są od paszkowiaka, od Pita Mandersa. Młódki niebieskie. O. Tak. I zaraz. O, następny niebieski. Zaraz złapię tego starego, tylko że on tu jajka ma. Tak muszę delikatnie. To jest od tego Janusza Szulikowskiego z Opola, z Geringsów. Gołąbek. Ładny gołąb, nic mu nie brakuje. Budowa niezła. <clears throat> Loto ma potężne. Także tak to wygląda i tu go puścimy, bo on ma tu jajka. O, tak wygląda ten gołąb. Trochę dzikie są, bo wiadomo, nowy, nowy gościu w gołębniku już się boją. A tutaj na dole ten taki krasy to jest figo. Paszkowiak figo. To jest stara, oryginalna Piet Manders.
To jest paszkowiaczka i bardzo piękne oko takie wiśniowe ma. Rzad, rzadko, rzadko ma gołąbek takie oko.
Niespotykany okaz.
Tak, niespotykany okaz. Tu chciałem zaprezentować bardzo piękna samica od Rysia Pawłowskiego. To jest dolnośląskie, Asica, ale ja nie, nie zakupiłem jej bezpośrednio od niego, tylko od Leszka. Odkupiłem mojego kolegę z Nowego Tomyśla. I ona została naparzona na bardzo pięknego samczyka. Tu jest ten samczyk z linii Figo. I właśnie on jest naparzony na tą asicę od, od Ryśka Pawłowskiego z Dzierżążna. I bardzo piękne młode mają, parka jest. O, tak wygląda ten samczyk. Piękny gołąbek. Teraz na przykład pokażę od Kazia Latawca szpaka, którego sprzedałem do Myśli Boża. Leśniczy wziął go i w ubiegłym roku tak go okaleczył, że obciął mu sześć piór tych uderzeniowych, głównych. Ja go nic nie robiłem, tylko go zostawiłem. Gołąbek jest przepiękny, pięknie zbudowany. I jak on z tego Myśli Boża do mnie doleciał te sto dwadzieścia kilometrów całkiem z obciętymi lotem z jednej strony, nie? Ale doleciał.
Superman.
Superman, tak. I on ma tutaj jajka. Jak ja sam, to one się w ogóle nie boją. O, takie białe turnierka na samczyka od Kazia Latawca, co dziadek jego wygrał narodowe loty z Belgii. Proszę bardzo, takie piękne młode. Obydwa białe, a tutaj takie szpaki wyszły. To już też jeszcze parę dni będą do oddania. A tutaj ten półowy, ten półowy samczyk, tutaj to jest od Andreasa Drapy, to jest prezent od Leona. I to jest wnuk z Wandebujków, nie? Wnuk Kitla. Bardzo ładne młode ma płówki. A tutaj ten zielony dwie, to jest Tomek Majer. Z jego gołąbków tych olimpijskich tak wygląda. Bardzo piękny gołąbek.
Tak. Tam do góry u mojego kuzyna był szpak. Zaraz go pokażę, szpak od Tadeusza Pałki. I był u niego dwa lata w rozpłodzie, wypuścił, patrzę, jest u mnie. I dałem mu bardzo piękną samicę, taką groszkę z repera. Tutaj jest ten biały, on jest taki wyrywny. To jest samczyk, który jego dziadek wygrał loty narodowe w Belgii. Bardzo piękny, zbudowa perfekcyjna. Zobaczcie sami. Tylko że on mi się tak wyrywa, nie? I te młode, co pokazywałem, to są jego. I on jest naparzony na białą samiczkę, turnierkę. A jest tutaj, zaraz ją pokażemy. Także para jest idealna. A tu jest jego samica. O, tak samo, taka sama prawie jak on. O, turnierka. Też bardzo ładnie zbudowany gołąbek. A tu jeszcze pokażę jego syna. Tylko że on ma taki bok trochę tu mazany jest, nie? Ale upierzenie jest jedwabiste. No coś pięknego, jak one są upierzone, te gołębie. O, coś takiego. Bardzo ciemne oko ma, nie? O. Także bardzo ładny gołąbek jest. A tutaj, o, jakbyś pokazał, tu jest stary szafrański, olimpijski gołąb. O, jeden z ładniejszych, jakie u mnie są. O, już się trochę uspokoiły, nie? Ale oko takie trochę żółtawe ma.
Mhm. A po, powiedz coś o tym.
To jest to, co pokazywaliśmy ze zdjęcia. Od Tomka Majera zakupiłem cztery sztuki z tych olimpijskich. I wszystkie te samczyki zostały naparzone na reperowe samiczki, nie? Budowa piękna, piękne gołębie. Także o, coś takiego. Były w specjalnej wolierze, bo to późne młódki były w ocieplanej wolierze przez zimę, bardzo dobre jedzenie dostawały, także trzeba powiedzieć, że gołąbki perfekcyjne wyszły. Te dwa niebieskie to repery, bardzo ładne, takie zgrabne gołąbki, ganiają na jajka. Także repera mi gołębie bardzo odpowiadają, bo nie są za duże, nie są za małe, takie jak lubię, a perfekcyjnie zbudowane są, nie? No. Te młode, bo tak dzisiaj trzymałem jeszcze, żeby pokazać, ale jutro wszystko na spokojnie wezmę je, przerzucę do woliery i, i wszystkie poznaczę znacznikami, bo wiem, żebym wiedział, które z których są. Tu jest samczyk Od Tadeusza Pałki, z tych jego słynnych szpaków. Tak jak mówiłem, był u mojego kuzyna w rozpłodzie dwa lata i wypuścił, od razu zameldował się u mnie. A tu naparzyłem go na samiczkę, co u mnie wychowana roperówka. Taka lekko krasa, ale bardzo ładna samiczka, pięknie zbudowana. Także myślę, będzie ładna para gołąbków. Ten płowy to jest od Andreasa Drapy, to jest wnuk Kitla. I został naparzony na niebieską roperówę, olimpijskę, olimpijkę i takie młode wyszły. O. Także są płówki. Tu jest bardzo ładna też samiczka Ardenów.
No, a o tym gołąbku coś powiesz?
Tutaj jest od repera z linii olimpijskiej i od tego gościa, co je wziąłem, to z tej linii chyba najlepiej latają. Także bardzo piękny gołąbek, lekko na, nakrapiany, o coś takiego, nie? Także to zakupiłem w ubiegłym roku, w sierpniu, jako młódek z tych olimpijskich gołąbków. O. No, tu są same repery. Tak mówię, z tych pierwszych, co kupiłem. O, te młódki do góry. O, takie fajne. To są po tym z góry, co siedzi na jajkach. To, to jest samczyk, syn tego olimpijczyka, co w dwa tysiące dziewiętnastym złoto na olimpiadzie w Poznaniu.
To na samej górze.
Tak, tam na górze, po lewej stronie. A tu są takie boksy, no taki wolier typowo niemiecki, bo to podpatrzyłem w Niemczech. Jak byłem u córki, starsze dziadki, Niemcy na altankach sobie hodują po pięć par, po cztery pary, takie wolierki. Dwa i pół metra na dwa metry wysokie, o coś takiego. Tu są gołąbki Tomek Majer, ten jeden z ładniejszych jego samczyków, naparzony na roperową samiczkę. I wyszły tu na dole, potem pokażesz, takie młode są. O. Ta para jest w takim specjalnym boksie, nie? Tu im nikt nie przeszkadza. Także tak to wygląda, ale samczyk jest bardzo piękny. No i młódki są tam w rogu na dole. O. I tu są super same olimpijskie gołąbki. Tu, tu zakupiłem te olimpijskie repery z rozpłodu. Tak wygląda ten samczyk. Bardzo piękny. Samica wygląda tak, bardzo ładna. Na, tak, proszę zobaczyć.
I jeszcze pokażemy ich młode. Tak, gdyby ktoś był zainteresowany, pokazujemy rodziców i pokazujemy młódki. No tak, typowo, typowa rodzinka, tak mówię, reperowa, niebieskie. Tu żadnych nie ma jakichś domieszek białego czy coś. Tak te młode wyglądają. O. Tutaj pokażę młode najpierw drugiej pary olimpijskiej. O, tak młódki wyglądają. Mama jest też krasa, zaraz ją złapię, pokażę. Mama tych małych wygląda tak. Bardzo ładna samica, piękne oczko. O, lekko krasa. O. To widać, po kim te młode poszły, nie? O. Także bardzo piękna samica. Tak mówię, ma te młode tutaj. Puścimy ją do młodych. Tomek Majer, olimpijski gołąbek. Bardzo piękny. Naparzony został na córkę tego czarnego, co pokazywałem. Repera, zaraz ją pokażę. Został jeden i jest ciemny. O, proszę bardzo, tak wygląda młódek. Mama jest tu. O, to jest ta samiczka, co mówię, już u mnie wychowana z tego czarnego repera. Trzeci ląk z ubiegłego roku. Pięknie złożona samiczka. I ją dałem Tomka Majera. O, i wyszedł ten mu. Piękna, płyciutka, super. Ale tu bym prosił cię, Przemek, żeby zrobił mu zbliżenie. To jest samczyk reper, tak ktoś mi powiedział. Zresztą ten, co zakupiłem, to jest z czerwonym okiem, z tą obwódką i oko przepiękne. Ten samczyk pasuje do wszystkich samic. I jest tak samo naparzony na olimpijską samiczkę ciemną. Młode już są tam pod spodem, nie będę, są niebieskie, ale oko ma rewelacyjne ten gołąbek, nie? O, tak wyglądają młode. Taki byszczak. O, tak wygląda młódek. Płyciutki, ładny. To jest jego samica, ciemna, ale dają, dają w niego, niebieskie są obydwa.
Ta bardzo piękna samica mm. jest. To jest woliera na młode i tak mówię, tu jakbyś chciał tego czerwonego pokazać. Tak, tego czerwonego to u mojego kolegi Leona w Toszku młode się bardzo pokazały. A tu pyta się pan żywca, to jest hurikan, ten niebieski. O. Właśnie tak wygląda hurikan. A hurikana żona jest nad nim. O, ta groszka to jest z gołębi olimpijskich od repera. No, no i parę młódków, wszystko te są tutaj. Yy, gołąbki są z linii, z linii roperów. O. Te dwa groszki takie na podwójnych żółtych to jest właśnie hurikana dzieci. Te dwa, o, tam co są. No co, tu jest Silver Shadow, ten szpak.
A tam u góry co jest?
Tam do góry są para ardenów złożone, ale jeszcze jajka nie mają. Niżej jest Van Royka, tu jest niżej Stich, Stichelbaut. Także my tak, taką wolierkę jeszcze w tym roku zbudowałem tylko na młode. Jest dach, żeby można było młode przetrzymać, żeby za dużo nie widziały, nie jakby poszły w inne miejsce. Tu dobre jedzenie dostają i tu otwieram im, że stare stamtąd przychodzą karmić je tu.
O, widzę, że tu mamy ochroniarza gołąbków.
Tak, jest mój forest, to jest jamnik szorstkowłosy, bardzo bandytowaty. Wszystkie tutaj cukrówki, co na dole pod tym, to muszę mu odbierać. Wszystko, co się rusza, to by zabił. Tu już zagryzł trzy szczury i kunę. Forest, zobacz.
O, pokażcie.
To chyba na tym zakończymy i serdecznie pozdrawiam wszystkich kolegów, którzy będą mieli cierpliwość nas oglądać i zapraszam, kto by chciał nabyć, repery są piękne, zresztąśmy pokazali parę gołąbków, które są godne zauważenia i myślę, że jak ktoś by nabył do rozpłodu, to nie pożałuje, bo gołębie są naprawdę z bardzo wysokich półek. No to tyle. To do następnego razu życzę zdrowia, żeby w następnym filmieśmy się spotkali, żeby już był pokój na świecie, nie było wojny i w lepszych nastrojach i hodowcy, bo dzisiaj drożyzna jest niesamowita i nie można trzymać za dużo gołąbków, bo po prostu jest za drogo, nie? Utrzymanie tego jest bardzo drogie, to lepiej trzymać mniej, ale takich, co dla hodowcy sprawią przyjemność i, i nie zawiodą, nie? Pewnych gołąbków trzeba trzymać. To tyle. Wszystkiego dobrego, życzę zdrowia.
Ja również pozdrawiam kolegów hodowców i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć.